Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Trenuj z Ninją. Dzisiaj kontynuujemy tematykę broni wojowników ninja. Zajmiemy się dzisiaj sztyletem Kunai. Zapraszam was bardzo serdecznie. Okej, na początku opowiedzmy sobie co nieco o tej broni. Kunai jest to nic innego jak zwyczajne rolnicze narzędzie używane w czasach feudalnej Japonii. Generalnie wyróżnia się dwa typy sztyletów kunai. Są to krótkie sztylety kunai, czyli sho kunai, oraz długie sztylety, tak zwane dai kunai. Kunai jest idealnym przykładem wielofunkcyjnego narzędzia, który w rękach eksperta sztuk walk mógł stanowić śmiertelną broń. Tradycyjne kunai było wykuwane w długościach od dwudziestu do sześćdziesięciu centymetrów. Średnio jednak miały one około czterdziestu centymetrów. Kunai było to wielofunkcyjne narzędzie ogrodnicze. Używali go murarze, kamieniarze, jak i również ogrodnicy. Warto tutaj wspomnieć, że kunai wbrew pozorom nie jest nożem. Jest on bardziej zbliżony do łomu. Krawędzie nie były zaostrzone, były one wykonane z miękkiego żelaza, gdyż bowiem służyły do rozgniatania gipsu, drewna, kopania dziur na sadzonki, jak i również do podważania czegoś, na przykład otwierania drewnianych skrzyni. Zwykle zaostrzony był tylko i wyłącznie sam czubek. Tradycyjne kunai miały ostrze w kształcie liścia. Wyglądały właśnie w ten otóż sposób tutaj, jak i również na rękojeści miały zaczepiony pierścień, który umożliwiał zaczepienie liny bądź też wykonanie ciekawej techniki rotacyjnej. Rękojeść bardzo często była owinięta liną, aby zapewnić mocniejszy i pewniejszy chwyt. Kunai często również można było przywiązać do kija bądź też włóczni. W efekcie stwarzaliśmy bardzo ciekawą broń. Kunai można było też w bardzo łatwy sposób schować. Oczywiście również także mogliśmy mieć go zawiązany do pasa za pomocą liny. Lina, która była przywiązana do pierścienia, miała też również inną funkcję, a mianowicie kunai mógł również posłużyć jako hak wspinaczkowy. Również także można było w ten sposób wykonać bardzo ciekawą technikę rzutu na odległość. Niczym Skorpion z Mortal Kombat. Istnieje kilka rodzajów sztyletów kunai. Jedne były wąskie, inne natomiast były zgrubione. Również także istnieją takie kunai, które ostrze miały dokładnie takie same jak w pile. W niektórych przypadkach również często kunai odróżnić od shikori, czyli piłę z dokładnie takim samym kształtem, jak i również pierścieniem przy rękojeści. Wbrew powszechnym przekonaniom kunai Z reguły nie było rzucane, chociaż również istnieją techniki rzutów i kunai mogło z powodzeniem powodować obrażenia. Natomiast przede wszystkim broń ta służyła do zadawania pchnięć. Zapewne interesuje Was to, jak walczyć taką bronią. Otóż sztylet kunai, jak wspominałem, przede wszystkim służył do zadawania pchnięć. Jeżeli ninja był na jakiejś misji i na przykład odgrywał rolę ogrodnika u jakiegoś szoguna, to w odpowiednim momencie, kiedy wyczekał na odpowiednią sytuację, mógł bez problemu posłużyć się tą bronią i zadać jedno śmiertelne pchnięcie. Również także tutaj jest ciekawa sprawa, ponieważ broń możemy trzymać w ten sposób, również także możemy trzymać ją odwrotnie, czyli wersja Sokote, oraz również dzięki pierścieniu, który mamy zamocowany tutaj właśnie w kunaju, mogliśmy wykonać wiele różnych ciekawych technik rotacyjnych, dzięki czemu mogliśmy mylić naszego przeciwnika. Jeżeli chodzi o pozycję do walki sztyletem, zapraszam Was serdecznie, odsyłam do odcinka z Tanto. Tam właśnie opowiadaliśmy sobie o walce krótkim sztyletem, bądź też nożem. Jeżeli chodzi o kwestię rzucania kunai, krótkie przypomnienie, jak ninja rzucali nożami, również także inne techniki rzutu prezentowałem w ostatnim odcinku, zapraszam Was serdecznie, anotacja pojawi się u góry ekranu. Ustawiamy się do celu, trzymamy kunai w ten oto sposób tutaj i rzucamy nim bez obrotu w taki oto sposób. Raz i dwa. Od siebie dodam, że kunai jest jedną z moich ulubionych broni wojowników ninja. Dlaczego? Broń tą można było w bardzo łatwy sposób schować. Jej funkcjonalność jest bardzo duża. Również, tak jak wspominałem, mogło ono posłużyć za zaczepienie haku, jak i również możemy wykonać technikę rzutu, jeżeli mamy go zaczepionego na lince, jak i również wcale tej linki nie potrzebujemy, aby również także oddać celny rzut. Jedno celne pchnięcie tego sztyletu powodowało śmiertelne w skutkach obrażenia. No i oczywiście kunai, wbrew pozorom, na pierwszy rzut oka w ogóle nie przypominał noża czy też broni. Jeżeli chodzi o technikę rzutu kunai, który był zaczepiony na lince, bardzo podobnie to wyglądało w przypadku rzutu bronią Kyoketsu Shoge, o której też również Was opowiadałem. Zapraszam serdecznie również do obejrzenia tego odcinka, adnotacja pojawi się u góry ekranu. Na tarczy możemy w bardzo fajny sposób przećwiczyć właśnie tego typu techniki. Stąd tutaj luźno obracamy sobie nasz kunai w taki oto sposób i pod koniec wyrzucamy go następująco. Musimy tutaj wyrzucić w taki sposób, aby kunai trafił bezpośrednio do tarczy, czyli trafił praktycznie w takiej otóż trajektorii, ażeby leciał po prostu na wprost, tutaj, tak? Ustawiamy się do celu i stąd tutaj luźno robimy wymachy naszym kunai, a następnie wyrzucamy go w następujący sposób. Raz i dwa. W taki oto sposób. Stąd teraz tutaj mogliśmy również nawet przyciągnąć naszego przeciwnika niczym Skorpion z Mortal Kombat, o czym wspominałem Wam, oraz również także w zasadzie nie wiadomo, czy byłaby taka konieczność, bo uwierzcie mi, że strzał z takiego kunaja mógł spowodować już śmierć.
Jeżeli chodzi o użycie kunai jako haku wspinaczkowego, to wyglądało to następująco. Linka zamocowana właśnie tutaj do pierścienia pozwalała nam na wykonanie dalekiego rzutu i zaczepienie kunai o jakąś rzecz. Dajmy na to chociażby mur, flanki, czy też również, dajmy na to, gałąź. Na przykładzie tego otóż łańcucha zaprezentuję Wam, o co chodzi. Czyli stąd tutaj wykonujemy sobie obroty raz i zarzucamy kunai w następujący sposób. Dwa. Raz, dwa, trzy. On się nam teraz fajnie poplatał i mamy teraz bardzo tutaj mocny zaczep. Jeżeli linka była mocniejsza, to bez problemu moglibyśmy się wspinać. Również także ninja korzystali z linek, które miały uszczerbki, bądź też tworzyli pętelki, aby łatwiej się wspinać. Natomiast odcinek ze wspinaczki pojawi się kiedy indziej. Cóż, mistrzowie i mistrzynie, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że kolejny odcinek serii Trenuj z Ninją Wam się również spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie ten materiał. Zapraszam Was serdecznie do szerokiej dyskusji w komentarzach odnośnie kunaja, jak i również innych broni wojowników ninja. Jeżeli jeszcze tego na przykład nie zrobiliście, a macie teraz właśnie okazję, to kopnijcie mi przysłowiowego suba, a ja teraz uciekam już na kolejną misję. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej! Ninja specjalizowali się w szpiegostwie, szantażach, sabotażach i grozili również także podpaleniem czy też skrytobójstwem. Ich żywiołem była walka. Swoją największą technikę ninja.